Na tym filmie pokażę opcję wektoryzacji grafiki. Możemy ją przeprowadzić na szkicu, dlatego najpierw wstawiamy sobie szkic. Wyłączę jeszcze podgląd całego modelu, żeby mi nie przeszkadzał. Sama wektoryzacja grafiki odbywa się poprzez import obrazka do szkicownika. Nie musimy tutaj wykonywać żadnych dodatkowych operacji, program zrobi to za nas. Wystarczy wybrać obraz, który nas interesuje. Po chwili zostaje zaimportowany i od razu odrysowany. Tutaj ten obrazek ma dosyć skomplikowany kształt, także odrysowanie go ręcznie by zajęło sporo czasu. Teraz wykorzystam tutaj tylko część tego obrazka, czyli mogę skasować niepotrzebne krzywe, których nie będę używał. Teraz dostaję informację, że w dwóch miejscach ten obrazek, właściwie to już zbiór krzywych, jest przerwany, nie stanowi zamkniętego profilu. Dlatego też mogę bardzo szybko podomykać otwarte przestrzenie, tak żeby uzyskać zamknięty profil. Dzięki temu przy wyjściu ze szkicu uzyskam model bryłowy, a nie model powierzchniowy. I mogę taki zbiór krzywych wykorzystać do wyciągnięcia do modelu 3D, jak również cofnąć tą ostatnią operację i nawinąć taki szkic na przykład na model tego kieliszka. Żeby ułatwić sobie naciągnięcie takiego szkicu, najlepiej jest go przenieść w pobliże początku układu współrzędnych, ponieważ ma on dosyć spore rozmiary, to jeszcze go tutaj przeskaluję. Zmniejszymy go dwukrotnie, następnie zawinę taki szkic bezpośrednio na ścianę mojego kieliszka. Tutaj również możliwość przeskalowania go, jak i obrotu. Taki nawinięty szkic również możemy wykorzystać następnie do wyciągnięcia, tylko tym razem nie na płasko, a po normalnej do ściany. Widać, że już po chwili mamy naciągnięty wzór na kieliszek, który ma dosyć skomplikowany kształt ścianki.